Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie na KoksCrafcie razem z Miko.
Ja.
Dzisiaj rozwalamy przeciwników właśnie na Headwarsach, tryb duo oczywiście i duelsy, czyli dwie główki tylko naprzeciwko siebie i musimy klikać strasznie szybko, więc witamy was.
Musimy rozwalić LOL. O, ja klikam, klikam.
Oczywiście mam nadzieję, że skorzystaliście z kodu szymeq, kodu twórcy, jeśli już weszliście na serwer.
Ja.
Więc no co, my tutaj nie przedłużamy tego, tylko lecimy w takim razie i dzisiaj challenge jest taki, żeby sprawić. Słuchaj, musimy mieć w pewnym momencie w ogóle, Miko, takie coś, że będziemy mieli same generatory diamentów po prostu, bo jesteśmy mistrzami diamentów i sprawdzimy, ile można zarobić na diamentach na przykład tutaj, stary.
O. Dobra, no oro. Robimy oro. No.
To będzie w miarę koks, ale dobra, przede wszystkim musimy sprawdzić, jak szybko możemy rozwalić przeciwników, okej?
Jestem ciekaw w sumie.
Bo to właśnie jest nasz cel aktualnie na serwerze, słuchajcie, ja wam sprawdzę, ile jest graczy, jest graczy aktualnie 2400 prawie, więc no zapraszamy was tutaj do wchodzenia na serwer, grania.
No, to na pewno. Wow. Ja. To masz to.
Dobra, dzięki, dzięki, mogłeś raczej kupić, ale niech będzie, że...
A, okej, no wiesz co, ja będę klikał cały czas, przydam się w końcu.
Dobra, na razie tak się przyda to, ja tutaj zapomniałem jeszcze jednego kupić generatora, kupię nam przynajmniej dwa, chociaż ja zawsze gram na 4 generatory żelaza, więc zaraz się to najwyżej kupi.
No.
Klikamy, klikamy, stary. Ja właśnie nie wiem...
Ja klikam cały czas.
Ja trzymam ostatnio ten przycisk, bo i tak jest blokada, więc nie wiem, jakoś tak wolę chyba trzymać, wiesz?
A no, to ja chyba też będę trzymał w sumie, teraz mi uświadomiłeś to.
Właśnie nie wiem, zauważyłem, że jak klikam, to też jakby idzie w miarę szybko, więc nywy, ale zobaczymy.
No tak samo to chyba idzie.
Ja tutaj czekam, musimy już jak najszybciej, ej, jakby się nam udało przed półtorej minuty zdobyć ten, czekajcie, czy nam się uda zdobyć generator diamentów tak szybko?
Diamenty? Wow.
Dobra, uda się, uda się?
Serio?
Dobra, mamy, patrz, przed półtorej minuty mamy generator diamentów pierwszy.
Minuta. Ale OP już mamy. Ja, to się nazywa OP. Masz tutaj żelazo, ziom.
Więc, dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Ja kupię nam jeszcze faktycznie te dwa generatory żelaza, żebyś nie musiał już tak dużo klikać.
No, no. Nie no, spoko, ja mogę klikać, mi to na chill, tylko trzymam przycisk.
No ja wiem, stary, ale to po prostu jest tak, wiesz, żebyśmy tutaj mieli później, bo jakby musimy obronić nasze, wiadomo, musimy obronić nasze główki, wszystkie cztery.
No, nasze główeczki.
Jeśli ktoś was nigdy nie grał, to właśnie, no, to jest właśnie głównym naszym zadaniem tutaj, żeby te cztery główki obronić przed tymi gościami, którzy są z drugiej strony oczywiście.
<laughs> Wiadomka.
Nic innego powiedzieć nie chciałem. No dobra, ale w takim razie ja mam już tutaj w miarę spoko. Możemy postawić jeszcze cztery generatory, więc ja w takim razie weź obuduj i tylko na górze tak po prostu pojedynczo, nie?
Właśnie ja obuduję trochę.
Dobra, żeby było git.
No. Nie mam żelaza.
Potrzebuję jeszcze jedno właśnie. Okej, ty widzę, że ulepszasz.
Dobra, ja sobie poklikam jeszcze.
Mamy generatory wszystkie, jakie są nam potrzebne. Najwyżej zaraz zniszczę jeden generator żelaza, żeby mieć generator.
Dobra. Na chillu w sumie.
Jeden starczy nam chyba generator diamentów. Będziemy później rozwijać te generatory diamentów.
No.
Na razie fajnie, jakbyśmy po prostu ulepszali na bieżąco tutaj wszystko i tyle.
Póki co jest okej.
Więc ja tutaj po prostu na bieżąco ulepszam generatory złota, żeby one były na maksa i przy okazji na maksa już właśnie. Czyli na razie te diamenty stąd po prostu wykonamy sobie. Coś takiego potestuję, trzeba jakieś różne taktyki tutaj wykonać, stary, na to, żeby...
Okej. No właśnie, jak nagrywaliśmy tę piosenkę.
Niepotrzebnie te boczne, stary, dajesz. Te boczne totalnie niepotrzebnie.
Ale nie tylko wełnę daję, żeby tylko...
No to nie dawaj tak na razie. Na razie nie dawaj, póki będziemy ulepszać, to na razie bez tego, wiesz?
Nie? No dobra.
Tylko ten taki szpikulec zróbmy.
Dobra, spoko.
Bo ostatnio uznałem, że to jest najlepszy sposób właśnie, bo najmniej...
To czekaj, potrzebuję żelaza.
Dobra, ja tutaj jeszcze próbuję ulepszyć dalej. Ja mam 2 minuty i trzeba wyjść na środek.
2 minuty, 2 minuty i idziemy na środek.
2 minuty i na środek wychodzimy.
No właśnie.
Ja tutaj ulepszę w takim razie już na wyższy poziom, wiesz, te generatory, to znaczy te bloki.
Ile masz diamentów BTW?
Mam 5, bo ja nie mam za dużo diamentów na razie, ale to dlatego, że no, jednak wolę postawić teraz na złoto, wiesz?
Okej. No właśnie wiem. No złoto chyba się na razie przyda więcej.
Bo w piątej minucie nam się od razu odblokowuje kolejny poziom, więc wtedy po prostu fajnie, abyśmy uzbierali. Ja teraz przez te półtorej minuty najwyżej będę zbierał tylko i wyłącznie złoto, żeby uzbierać na 5 generatorów diamentów, które postawimy od razu po prostu na samym początku, jak będzie piąta minuta, bo wtedy będziemy mieli 20 generatorów limitu, więc będzie git, to będzie całkiem spoko, dobra.
O. No to będzie gituła wtedy.
Ulepszone wszystkie złoto już jest na wyższy poziom, więc jest gituwa.
Ja tutaj... Właśnie główki są... Ja już ostatnią główkę.
Okej, ja próbuję ulepszać jeszcze każdą z twoich na poziom jeden wyższy.
Ostatnią główkę. Dobra.
I to będzie chyba w miarę spoko.
Tu trzeba złoto chyba, nie?
Ej, ale dobrze, idzie nam całkiem nieźle.
Dobra, ja wrzuciłem też tutaj.
Tak, już złoto jest na kolejny poziom, więc ja ulepszyłem na ostatni poziom, jeśli chodzi o żelazo tamte.
Żelazo trzeba. Ale heca.
No, ten... No ja mam jeszcze stack żelaza tutaj dla ciebie.
To masz tutaj jeszcze stak złota, bo wziąłem. Okej, dzięki, dzięki. To idziemy.
Okej, chyba go nie złapałeś? Czy złapałeś?
Złapałem, chillu.
A, to mi się zbagowało w ekwipunku, bo później jak wyrzuciłem, to już tego nie było. Dobra.
Okej.
Mam na... Okej, dobra, czyli się budujesz do środka, czy mam się budować?
Ty się buduj, weź. Ja mam się budować?
Dobra, to ja się buduję. Dobra, czyli tak, zabiorę sobie na wszelki wypadek jeszcze... Potrzebuję trochę żelaza. Mamy 30 sekund.
Okej, masz.
Okej, bo ja sobie kupię przynajmniej tutaj zbroję.
Tam ci rzuciłem wszystko, co mam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest gituwa. Potrzebowałbym jeszcze chyba jeden ten i jest git. Dobra, masz 5 generatorów do postawienia dosłownie na samym początku.
Masz jeszcze tam ci wszystko rzuciłem.
Dosłownie na samym początku.
Okej, spoko.
Jeszcze mamy 14 sekund, żeby wyjść, bo popatrzcie, teraz jak się zacznie budować, to po prostu pisze mi, że nie możesz wyjść, ale są hamówy totalnie.
Dokąd widzisz się?
Dobra, 4, 3, 2.
Hamuwa totalna. Dobra, jestem ready.
Ja właśnie też. Uwaga, stawię w takim razie generatory.
Dobra, stawiam, postawiłem, postawiłem.
Dobra, żeby wszystkie były wykorzystane. Ja w takim razie się buduję, nie wiem, czy budować tutaj speed bridge'a.
Okej.
Dobra, powiedzmy, że trochę tutaj zlamię się, ale dobra, nie.
Nie no, na chillu.
Szybko potrzebuję jeszcze trochę bloków. Szybko, szybko dostawi mi tutaj.
Dobra, lecę, lecę.
Please, please, please. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ja już biegnę.
Wyrzucasz mi? Dawaj, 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 wyrzuć tutaj.
Rzucam.
I ja lecę już dalej w takim razie.
Rzuciłem 47, powinno wystarczyć. Jak coś, to ci dokupię jeszcze.
47, dobra, powinno starczyć. Weź tam najwyżej, kup sobie miecz i tak dalej, żeby jak oni by zaczęli atakować nas czy cokolwiek.
Dobra, ja kupię skrzynkę, żebym nie spadł z tym wszystkim.
Dobra, mam tutaj przede wszystkim 30 sekund, żeby to złapać i chcę jeszcze załapać się na drugie emeraldy, które myślę, że raczej problemem nie będą.
Dobra, lecę. Na chillu będzie.
Nadal ich jest stary dwójka, więc dobrze, bo czasami mi się zdarzało, że ktoś wychodził z drugiej teamu, a tym bardziej, że oni mają teamu, nie?
Oni mają raz, dwa, trzy, cztery.
Bo oni nie mają teamu.
No, oni są przypadkowymi ludźmi.
Oni nie mają teamu, tylko oni są przypadkowymi ludźmi, bo przecież widzieliśmy, że w trakcie ktoś jeden z nich wyszedł, jak byliśmy w lobby.
No.
Więc dobra.
Czekam te jeszcze 3 sekundy, 3, 2, 1 i jest git.
Dobra, ja lecę do bazy jeszcze.
I mamy, powinniśmy mieć teraz na kolejne, ja na początku zawsze sobie robię jeszcze na 10 kolejnych będziemy mieli 10 kolejnych generatorów dzięki temu, co teraz kupiliśmy.
O kurde! Mamy stack, w ogóle stack diamentów już w skrzynce. Znaczy prawie stack, ale...
Dobra, to git, to git, to git. Ja teraz dokupuję, stary. Dokupuję to.
Dobra, na chillu jest, ale heca w ogóle. Wszystko tu jest, o!
Dobra, i przy okazji kupię nam... Dobra, na razie sobie postawmy na to. Fajnie jakby za 40 sekund kontrolował to i skupił sobie wszystkie te, co tam mamy.
Dobra.
Dobra, uwaga. Powiedziałem tak w skrócie, ale chodziło mi, że zabrał wszystkie emeraldy ze środka po prostu.
Wszystkie te co? <laughs> Nie rozumiem właśnie. A okej, dobra.
<laughs> Zabrał wszystkie te, co tam mamy, super.
OP.
Dobra, czyli...
One się kiedy respią?
One się respią co minutę teraz jeszcze, więc będziesz miał idealnie w 7 minucie.
Okej, dobra.
Dobra. Czyli teraz tak, to mamy git, to mamy git. Teraz w takim razie ja będę jeszcze ulepszał na szybko. Weź sobie kup zbroję, jak już idziesz na środek, bo oni się tam nie budują.
Okej.
Budują się, budują się, są już na środku.
Właśnie. Ej, bo mnie nie stać nawet.
Okej, ja potrzebuję w takim razie, gdzie masz, nie ma nigdzie tego. Ja kupię łuk w takim razie, na szybko i będę ich zrzucał, gdyby było potrzeba.
Dobra, no, spoko.
Jej, na środek, szybko! Ominąłeś już.
Już biegnę.
Najwyżej nam zabiorą tą jedną turę. To nie jest jakiś...
Dobra, no, wzięli, wzięli.
Jesteś pewien, że wzięli?
Ojej, oj. No wzięli, jeden typ tutaj jest.
Nie zrzucę ich z łuku? Czekaj.
Ale chyba nie dostaniemy i tak.
Próbuję, próbuję, próbuję. Ale to ważne, żeby go zrzucić, wiesz? Dobra, czyli zebrali wszystkie, tak?
Dasz radę? Dobra, nie, no, wzięli.
Nie trafiłem w niego w ogóle.
I oni mają skrzynkę, idę do skrzynki im zabrać.
Dobra.
Ucieknę.
O, ej, to dobry pomysł. Możesz najwyżej im spróbować rozwalić, wiesz?
Czekaj, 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 czekaj.
Możesz im spróbować rozwalić.
Właśnie mają z wełny jedną, ale... Okej, spadłem. <laughs>
Co ty zrobiłeś, stary?
Mam nadzieję, że tego nie nagrałeś się.
Nie, no ja patrzyłem tutaj na moją, ten...
To dobrze, to dobrze.
Na mój świat, moje kredki miałem tutaj.
Nie no, ale siara, ja.
Dobra, mamy jeden ulepszony całkowicie już generator tu.
Dobra, ja ci rzucam to i to, bo tego nie potrzebuję.
Dobra, jest git.
Ja sobie kupuję. Ale w ogóle jakie koksy my jesteśmy.
Mamy jedną główkę ulepszoną, mamy jedną główkę ulepszoną. Dobra, nie ma co, ja mam kilka taktyk tutaj, więc zaraz to wszystko przetestujemy.
Dobra, wszystko jest w skrzynce dużo.
Fajnie by było faktycznie, dobra, zostało 5 sekund, więc ja lecę na środek.
Ja lecę właśnie... Okej, dobra, to ja zostanę w bazie.
Dobra, zostań, zostań. O nie, on tutaj jest, on tutaj jest, on tutaj jest, on tutaj jest.
To weź go spróbuj zrzucić.
Dobra.
Ja nie mam łuku nasz, niestety.
Właśnie próbuję. Próbuję go zrzucić.
Ej, mogę sobie też kupić łuk?
Okej, spadł, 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 spadł. Możesz kupić sobie łuk. On zebrał dwa, ja mam dwa, więc no nie jest za bardzo.
Dobra. Dobra, na chillu w sumie. Nie, w sensie nie mają nawet ani jedno.
Okej, jest git.
Ja bym poleciał do ich bazy i tak zabrał im te rzeczy i uciekł. Nie wiem, ale ja bym coś takiego zrobił.
Mhm.
Idę zobaczyć na środek, czy coś tam... Oha, jest tam typ.
Okej. O, ja próbuję tutaj, niepotrzebnie to kupiłem, ale dobra, ale zróbmy coś takiego, ja sobie kupię to, kupię sobie zaraz zbroję i najwyżej będziemy mogli...
Dobra, ten typ. Ten typ chodzi jak jakiś bot i nie mogę w niego trafić. Boże, jakie mam zeza.
Mhm.
Dobra, trafiłem, spadł. Na chillu.
Dobra, ja <laughs> zrobię tylko jedną rzecz, bo zapomniałem, że mam dostęp do... Dobra, nie będę widział najwyżej wiadomości na czacie, to mi mów, co, okej? Bo mam dostęp do mod czata, więc...
Okej, spoko.
A lagów nie ma na przykład u nas, więc no, i tak będą resety teraz robione, więc zapraszamy was, bo wiadomo, serwer dopiero wystartował, więc tutaj moderacja faktycznie kombinujemy wszystko tutaj naprawić, więc no nie spodziewaliśmy się, że aż tyle będzie, tak szczerze, więc...
No 4000 na sam start to było coś, w ogóle rekordowa ilość.
Przesada. Dobra, zebrałeś emeraldy teraz?
Właśnie strzelam się z jakimś jednym typem, ale on nie trafia, ja też nie.
Dobra, a weź się zbierz, weź się zbierz, weź się zbierz.
O, zginąłeś, tak?
Okej, zabił mnie.
To akurat zdążyłem zauważyć po prostu, bo zniknąłeś mi z pola widzenia, wiesz?
No, zabił mnie. Okej, szkoda, szkoda.
Dobra, zebrałem sobie...
Ej, bo diamenty nasze, żelazo się niszczy. Złoto, wytyfy.
Niech się niszczy, niech się niszczy. Potrzebujemy przecież, stary, coś innego, nie?
A, no tak, masz rację.
Niech się niszczy. Ja tutaj w takim razie robię tak.
Dobra, lecę na środek może.
Będzie nam potrzebne przynajmniej 6.
Boże, ten typ co chwilę tam kampi na tych emeraldach.
No ale co teraz?
Steve.
Jeszcze za 20 sekund będzie miał.
A, dobra, spadł, na chillu. Ja już ten, ja tu poczekam na to.
Dobra, ja potrzebuję w takim razie, kupię nam teraz jeszcze ostrość na razie, wiesz co? Będziesz miał teraz przynajmniej dobitki, coś lepszego, jeśli masz w ogóle miecz lepszy niż drewniany.
Dobra, no. I tuwa. Mam. No to nie. <laughs>
<laughs> No to w takim razie właśnie o tym mówiłem, że to w takim razie bez sensu.
Okej, ja chcę do tych skrzynki się dorwać ich. Musimy jakoś tam, nie wiem.
No ja tutaj próbuję.
Okej, mam ten.
Co się teraz zwiększyło? Aha, limit, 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 dobra.
Dobra. Ja już mam 4 emeraldy, lecę do bazy.
Bo ja teraz nie <laughs> mam czady wyłączony. Dobra, i w takim razie... Okej, mam to i będzie git.
Dobra, lecę, lecę.
Będziemy mieli zaraz całe tutaj wojnę starych generatorów.
Wow.
Więc to jest najważniejsze, żeby na tym się skupić, ale przydałoby się zniszczyć im teraz główkę, stary.
No i OP. Właśnie, ja bym chciał jakoś, czekaj, wezmę jakieś rzeczy, wezmę, kupię sobie to.
Póki oni nie są jeszcze jakoś specjalnie rozbudowani, trzeba atakować od samego początku tej widzowie, bo jak będziemy w pewnym momencie się zasiedlimy i będziemy mówili, no generatory, generatory, to oni pewnie też sobie wtedy zrobią obsydian i tak dalej.
Ej, ziom, bo złoto nam się kończy, tak totalnie.
Dobra, wiem. Na razie sobie poradzimy tak. Tutaj są ulepszone, wiesz? One są ulepszone tutaj.
Okej, dobra, no to na chillu w sumie.
Więc jest git. One się najwyżej...
Już mam... No co?
Zaraz się najwyżej ulepszy. Idź po generator, idź pod emeraldy teraz, idź po emeraldy.
Znowu? Czekaj, lecę, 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 czekaj, okej.
Dobra, ja teraz robię tak, potrzebuję w takim razie... Faktycznie nie mamy tego złota w ogóle.
No właśnie mówię, mam 7 złota mam tylko w skrzynce. No ten typ tam kampi już.
No, widzę właśnie. Trudno, musimy sobie z nim poradzić.
Dobra, zrzuciłem. Nie, tam są mosty na środek już.
Tak, już zaczynają się mosty.
O dobra, spadł jeden.
Dobra, leć do przodu, leć do przodu, leć do przodu.
Dobra, drugi spadł.
Obu zabiłeś, git i
Tak, ale jestem dobry. Dobra, mam jeden emeralda tylko.
zbierz te... Okej, tylko oni teraz... O, ja nie mam nic do rozwalania, nie mam nic do rozwalania.
Lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Aha.
Oni mają to obudowane?
Ale tam jest po lewej... A nie, dobra, widzę.
Strasznie słabo mają to obudowane. Dobra, strzelaj do nich. Dobra, zginął, na chillu.
Dobra, oro.
Ja w takim razie lecę, stary, do ten, po kilka rzeczy do obudowania. Postawię nam w takim razie jeszcze może...
Mhm. Ja poczekam jeszcze chwilę te emeraldy. Przy kampie tu.
Okej. No tutaj w takim razie sobie ulepszę kilka rzeczy, które się psuje. O, czy coś tutaj się jeszcze psuje specjalnie? To się psuje. Dobra, to trudno. Zaraz się postawi więcej generatorów złota. O, niech będzie tyle.
Okej, dobra, o, żyję.
Dobra, szybko lecę z tym, szybko lecę z tym, jakieś bloki do stawiania, mam to, mam to, mam do ulepszania, nawet się mogę zabudować obsydianem u nich. Dobra, jest gitara.
Dobra, gituwa. Dobra, tutaj jeden typ spadnie chyba.
Dobra, będzie git, stary, to jest tak tryhardowa gierka teraz, że serio nam się to uda wszystko.
Dobra, nie, czekaj, bo on jeszcze żyje.
Zbierz emeraldy, zbierz emeraldy.
No jak on żyje tak długo? Dobra, zabiłem go ostatnią strzałą.
Dobra, zbierz emeraldy, zbierz emeraldy, zbierz emeraldy.
Ja lecę do bazy już.
Dobra, ja tutaj patrzę w takim razie, jak idzie. Okej, zobaczmy tak.
I ja do ciebie zaraz przyjdę. Weź ten. Zaraz przyjdę, weźmiemy skrzynki rzeczy i uciekamy. Ja uciekam.
O nie, no co on zrobił? Nie, nie, nie wiedziałem, że on ma bloki jakiekolwiek.
Co zrobił?
Jakim cudem on miał bloki od razu po starcie?
Nie wiem.
On miał bloki od razu po starcie i się wybudował na 100%.
Mamy w skrzynce. Jak to? To jest w ogóle możliwe?
No nie wiem, musiał je kupić jakoś. Straciłem strasznie dużo rzeczy, ale trudno.
Dobra, na chillu. Mamy i tak więcej niż wszystko.
Okej, to git, to git, to git, to git.
Ja lecę na środek jeszcze. Mam łuk i strzały sobie kupiłem w końcu.
Właśnie ja miałem ten łuk w opór dobry, ale zobaczymy tutaj, czy coś jeszcze takiego mi się uda.
Ale on miał naszą wełnę? Nie, to ty się budowałeś chyba tu.
Jak tam z emeraldami twoimi? 8, dobra, super.
Postawiłem... Mam...
Super, super. To ja nam kupię w takim razie te generatory, których potrzebujemy bardzo teraz, bo potrzebujemy bardzo generatory złota. Bo trochę nam się to jednak tutaj zbagowała.
Dobra, wziąłem dużo rzeczy z ich skrzynki, uciekam.
Okej, a możesz mi przy okazji też niszczyć jak tam.
Nie, właśnie nie mam kilofa, zapomniałem. O, kilof, ale mam 3 staki diamentów. OP.
Spoko, spoko, to wracaj tutaj. Ty spadłeś, czy to?
Nie, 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 on.
Czy oni?
Ona. Ktoś.
O nie, dobra, dobra, dobra.
Dobra, lecę do bazy.
Potrzebuję te generatory, potrzebuję żelazo, halo, niech się to robi. Dobra, to jeszcze kupię nam... Te generatory żelaza w ogóle nie są ulepszone?
Dobra, masz wszystko to, co przyniosłem. To wszystko jest.
Dobra, dzięki, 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 dzięki.
O lol, ile tego jest w ogóle.
Uwaga.
I jeszcze złote jabłko, ale złote jabłko sobie wezmę.
Właśnie wiem.
Idę do ich bazy jeszcze chwilę.
Dobra, tutaj to... No ja...
A, bo czekaj, kupię sobie kilof i może ich rozwalę. Prawie spadłem.
O, ej, my mamy przecież żelazo tutaj w opór, a ja się zastanawiam. Dobra, czyli raz, dwa, jeszcze potrzebuję i za resztę kupuję to. Dobra, jest git. Powinno nam to wystarczyć.
Szkoda, że się nie da kupić jakiejś szybkości kilofów.
I raz, dwa, trzy, cztery.
Chyba że się da, ja nie wiem.
No, niestety jeszcze się nie da, ale to spokojnie będzie dodane później.
Okej. To na chillu w sumie i tak.
Więc na razie, ale na razie bez tego też się da, wiesz, ograć tę gierkę.
I tak jest OP. No.
Jest 14 minut, a nie mamy na razie żadnej igłówki rozwalonej.
Zaraz im rozwalę, bo to na chillu.
Mam jedną taktykę tutaj, więc jeszcze spróbuję to i git.
Mam emeraldo jak coś.
Dobra, postaram się to zrobić teraz, stary.
Dobra, wracam do bazy.
Wracasz z emeraldami?
Właśnie czterema.
Dobra, to kup nam Sharpnessa, rzuciłem na środku. Rzuciłem na środku jest 6, więc powinno nam kupmy tego drugiego Sharpnessa już i tyle.
Okej. Sharpness drugi, dobra, jest gituwa.
Okej, coś mi się tutaj nie podoba. Bo to jest ten gościu.
Ten fireballe w ogóle mocno wyrzucają, więc musisz uważać, żeby cię nie wywaliły.
No, wiem, wiem, więc ja go rzucam. Dobra, dawaj go tutaj. Jest zabity i lecimy do przodu.
Dobra, na chillu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Masz jabłko na wszelki?
Dobra, dobra, najważniejsze...
Ten typ nie ma seta.
Czekaj, czekaj, bo... Uważaj, bo tutaj jest...
Trafiłem jednego.
On mnie znowu chce tutaj zrzucić. Właśnie o tym mówię. Dobra, jak ci idzie? On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni!
Nie oddałem, jest. Gonicie?
Ta, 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 ta.
O, wow.
Poleciał gdzieś w górę? Zginął, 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 zginął.
No, umarł.
Dobra, to było dosyć...
Dobra, drugi na mnie leci, ja mam trochę lagi, mam... Okej. Dobra, rozwalam.
Ty zginąłeś, czy to on zabił?
Nie, nie, ja żyję, ja żyję.
Udało ci się rozwalić?
Nie, czekaj. Nie, no, nie, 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 o kurde.
Giniesz.
Nie, ja żyję, ja żyję na chillu, ale bijam ich co chwilę.
Zginąłeś? Mów, kiedy giniesz. Dobra, ja do ciebie idę, idę do ciebie. Musimy to zaatakować teraz. Teraz albo nigdy.
Właśnie ja tu jestem, strzelam do nich z łuku.
Lecimy, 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 lecimy. Stary, uwaga, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, ja rozwalam, rozwalam, rozwalam.
Dobra, ja nie mam niczego do podbudowania się, czekaj, idę z tobą pod to, okej? Dawaj.
O nie!
Uważaj.
Dobra, rozwalaj, rozwalaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, masz, szybko rozwal!
Rozwal!
Dobra, jest, mamy zabudowanie.
Dobra, jest, jest, jest.
Ej, to była najlepsza taktyka.
Ja.
Dobra, ja już stawiam kolejny. Dobra, ja też się szykuję. Stary, jak my teraz ich rozwalimy tutaj.
Wow!
Lecimy. Na razie niestety są spawn kille. Dobra. Już stary, ej, to jest szybka gierka, popatrz to, zaraz im jeszcze rozwalimy to.
Dobra, muszę zakupić.
Jest git, no już jest po ptokach, po ptokach.
Dobra, jeden spadł.
Weź ucieknij z bazy, weź ucieknij z bazy. Zaraz ci powiem dlaczego. Jesteś daleko już na moście? Idź, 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 idź.
No, jestem blisko.
Dobra.
No, jestem.
Jest, idź, i teraz jazda.
A co mam zrobić?
Powinieneś nie dostać tego teraz.
Aha! Ale heca.
Czaisz? Dobra, i teraz rozwalasz, teraz ty rozwalasz, ostatniego, tutaj. Przedostatni to jest. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam z bazy.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Rozwalaj ich, staraj się ich rozwalić. O nie, dobra, ja spadłem, ja spadłem, ja spadłem, ja spadłem też.
Dobra, spadli, spadli, spadli. To ja rozwalam.
Ty rozwalaj, ja...
Dobra, S.
I została nam ostatnia główka.
I teraz, tak.
Dobra, zobacz ich, czy uda ci się to ogarnąć.
Dobra, to ja wracam do bazy, ja wracam do bazy.
Wracaj do bazy najwyżej.
Nie, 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 nie. Umarłem, umarłem.
Ja chciałem jeszcze przetestować, ile można zarobić na tych generatorach, stary.
Wziąłem totalnie.
Skoro mamy to, ja bym teraz już doczekał chwilę, stary, i dokupmy sobie ile tylko możemy tych generatorów diamentów. Ja teraz już dokupiłem nam do końca teraz, żebyśmy mieli.
No.
I faktycznie polecimy, stary, z planem fireballowym. Mój ulubiony plan, czyli po prostu kupujemy fireballi ile tylko możemy i wtedy będzie git.
O! Kupiłem z kikiem żelazny, więc postawię go.
Dobra.
A, nie mogę już. No to trudno.
Okej.
Dobra, jest kituwa, ja mam... Wow. Ile tego diamentu w ogóle mam w skrzynce? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków.
No wiem, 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 stary, spokojnie.
Co jest grane?
A jeszcze musimy mieć na maksa, stary, to, więc lecimy w takim razie, jeszcze potrzebujemy...
No. Ja lecę po emeraldy lecę, bo się zrespiły przed chwilą.
Czy ja coś tutaj jeszcze, czy jakieś jeszcze złoto tutaj jest? Jest tyle złota, to nam nie starczy jeszcze na wszystkie generatory. Dobra, najwyżej i tak to jest na tyle sporo, że ja już mogę w tym momencie kupić sobie z 10 fireballi, a ja chcę zrobić plan fireballowy polegający na 30 fireballach w ekwipunku, stary.
Okej, mam 6 emeraldów i mnie typ goni. Typ mnie goni, typ mnie goni, typ mnie goni.
Dobra, uwaga, spokojnie, to biegnie najwyżej do nas.
Nie wiem, czy leci. Leci, leci, leci ze mną. Weź go zabij, zabij go.
Okej. Dobra, już lecę.
Dobra, ja go zrzucę. Na chillu, dobra.
A, akurat nie wiedziałem, jak blisko jesteś, stary.
Dwa hity.
Dobra.
Na chillu.
Ale jest gitara, stary. Trzy główki rozwalone bez żadnego problemu. Jest planowany i tak resistance teraz przy spawnie, więc nie będzie można tak szybko zabijać, jak teraz my to zrobiliśmy.
Nie mamy złota w ogóle.
Nie mamy złota?
Nie mamy złota, no.
Ale już nie ma... Nie mamy, co jest złoto jeszcze? Mam pełno, 4 w ekwipunku. Co ty chcesz za złoto?
Ja potrzebuję na zbroję i na tego, i na łuk chciałbym.
Zbroję? Kręciłem się z tyłu. No to ci rzucam jeszcze dwa staki.
O, kupiłem. Okej, dzięki, dzięki.
Co, wydać niepotrzebnie? Coś?
Nie, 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 kupiłem nożyce, ale to na chillu, 10 golda w te czy we w te.
Tutaj mamy coś jeszcze do kupienia. No możemy teoretycznie kupić jeszcze jeden poziom ulepszenia generatorów. <laughs>
No, myślę, że dobry pomysł.
Dobry pomysł, bo nie mamy na co wydawać akurat pieniędzy, tak się składa, więc to jest...
No trochę tak. Czekaj, to ja ten emeraldy. No, możemy kupić pułapkę, ale chyba to nam się nie przyda.
Dobra, ja już wydam na to. Te 4 nam powinny wystarczyć tutaj. I reszta najwyżej podmienię. Dobra.
Dobra, ja lecę na środek po emeraldy, bo za chwilę będą. Chyba że już są, nie wiem.
No, powinny być, bo teraz to 45 sekund są. Właśnie,
Aha, a już są, są, są.
trzeba to zapamiętywać.
Dobra, ja już mam 2, 3.
Okej, i teraz co ja sobie kupię? Kupię sobie bloki, żeby się tam zabudować.
Teraz mam 4. <gasps> Prawie spadam. Prawie.
Uważaj, stary, bo ja już właśnie teraz myślałem, że jacyś tam ludzie idą do nas.
Nie na chillu, to rozwalił ich.
Dobra, pytanie tylko, czy oni sobie nie zrobią tam obsydianu. To jest najgorsze, więc musimy pokombinować.
Nie wiem. Kupujemy tego? Kupujemy generatory?
A ile masz złota? Tak, to jeśli masz...
Mam... Gdzie?
Ile masz?
A, o, to ci rzuciłem, my z klikiem.
Okej, 10, no to idealnie tyle, ile nie potrzebuję, potrzebuję więcej, bo potrzebuję się mniej. <laughs> Znaczy, dobra.
No. Na środek idziemy jak coś, po emeraldy.
<laughs> Dobra, więc wracamy już, jakaś wpadka była niesamowita.
No, a co ty gadasz w ogóle? Na chillu.
Co to się w ogóle działo?
Wow! Dobra, chill, chill, spadłem prawie znowu.
Ale że... <laughs> Okej, nie ma problemu, stary, co ty? Czekaj, gdzie tutaj jest?
Dobra, mam 4 emeraldy znowu.
Okej.
Lecę do ciebie.
Lecę se w górę i lecę, stary, z naszym planem. Z naszym planem fireballowym.
Dobra, no.
Oni też próbowali zrobić plan fireballowy, stary. Ale oni nie mają takiego planu jak ja.
Ale im coś nie wyszło, my jesteśmy lepsi. Dobra,
Patrz to, patrz to teraz, patrz to teraz. Co się dzieje tam? Patrz to, co się dzieje, patrz, co się dzieje.
Czekaj, zaraz zobaczę. LOL!
Uwaga, czekaj, jeszcze jedna osoba.
Co się dzieje? Jeszcze rozwalisz?
Patrz to, patrz to, patrz to teraz, patrz to teraz. Patrz to.
Czekaj, bo... No, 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 no.
<laughs> Co się tam wydarzyło?
No co? No, to może ja pójdę rozwalić.
Dobra, i ostatnia główka, gdzie ona była, stary? To jest pytanie.
Ona, nie wiem, prawie...
O nie, oni ją faktycznie zabudowali, wiesz?
Ja mam kill off diamentowy jak coś.
Dobra. No ja właśnie też mam, tylko musisz do mnie przyjść, stary.
Właśnie lecę, lecę, lecę.
Dobra, ja próbuję to zabudować. Tak na dobrą sprawę.
Dobra, oni cię szukają.
Więc wiem, ja się tutaj zabudowuję, stary.
Ja ich rozwalam. Zabici.
Ja nie wiem, czy będę miał tyle pieniędzy, żeby się zabudować tutaj w całości.
Dobra, ale spoko, kop, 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 kop.
Tak? Kopać, patrz, się zabudowałem!
No.
Obsydianem się zabudowałem, git nawet.
Ja na chillu ich zabijam.
Dobra, czyli ostatnia główka będzie już S. No to ja nie wiem jedynie...
No, tylko... O, zabudować się! Dobra, no.
Mhm. Dobra, ja już jestem, stary. Koniec, po ich główce. Ty poleciałeś w kosmos?
Nie, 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 na szczęście... No jest!
Koniec?
No i koniec.
No i koniec, dobra, ja już sobie włączam ten czat.
<laughs> Ja.
Ja pierdzielę, ja nic nie widzę, zostałem uwięziony tutaj, ale dobra, GG.
No niestety.
W takim razie my kończymy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało.
To było dobre, GG.
Tak właśnie wygląda HEADWARS na serwerze KOKSCRAFT. Zapraszam was z adresu szymeq.kokscraft.pl albo po prostu wpisując kod szymeq. Ja tutaj mam ustawiony kod szymeq i nie mogę go zmienić przez 2 tygodnie, więc zapraszam was serdecznie do ustawiania takiego kodu. No i co? Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobał i zapraszam was na serwer w takim razie.
Mam nadzieję też.
Zobaczmy, ile was jest. 2100, więc ciągle super.
Wow.
Trzymajcie się, do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku. Cześć!